Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym szybkim teście ładowarki. Skoro szybki, to domyślacie się, no już co nieco, ale chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować ładowarkę Einhell model C E B C dziesięć M. Ładowarka dziesięcioamperowa, no całkiem e, ciekawa, przynajmniej mm, tak uznałem, że, że po filmie naszego inspektora, który już tą ładowarkę jakiś czas temu pokazywał, że sam się przekonam, co ona jest warta. Ja ją kupiłem jako używaną, także no, całkiem niedużą kwotę zapłaciłem jak za ładowarkę dziesięcioamperową. Dobrze, skoro ma być szybko, to przechodzimy od razu do przeglądu. Ja Was zapraszam serdecznie i wpadamy już za sekundę. Na sam początek instrukcja i parę danych technicznych. Mamy do czynienia dokładnie z tym modelem. No, języka polskiego tutaj nie ma, ale to jest chyba jakaś z Niemiec sprowadzana, podobnie jak te prostowniki Einhella. No i co my tu mamy? Moc tej ładowarki to sto sześćdziesiąt watów, no, do akumulatorów dwunastowoltowych. Maksymalny prąd ładowania to jest dziesięć amperów. Nadaje się do akumulatorów od trzydziestu do dwustu amperogodzin w trybie standard A G M Winter. Mamy tutaj jeszcze tryb jak dwanaście volt M, maksymalnie dwa ampery. Ten z kolei tryb nadaje się do akumulatorów od trzech do sześćdziesięciu. Mamy funkcję zasilacza, gdzie maksymalny prąd, który możemy uzyskać z tej ładowarki, to osiem amperów. Mamy funkcję RECOND, RECOND, ale no, według tych zapisów pojawi się tu zapewne tylko piętnaście przecinek trzy wolta i prąd w okolicy dwóch i pół ampera. No i tak po prawdzie to chyba wszystko. Ja Wam tylko pokażę pokrótce, co my tu mamy, jak wygląda ta obsługa tego menu. No nie przygotowałem się. Powiem Wam szczerze, na pierwszy rzut oka dość mocno przypomina mi to ładowarkę Enerblock, którą jakiś czas temu już tam też testowałem. Ja Wam linka wrzucę z góry. Początkowo myślałem, że to będzie coś podobnego, ale jak się okazało później, to zupełnie inne ładowarki. Jedyną cechą wspólną to chyba ten wyświetlacz. No i jak już mieliśmy w instrukcji opisane, mamy tutaj tryb standard, mamy tryb A G M, jest tryb z gwiazdką, czyli ten Winter, jest tryb do akumulatorów małych dwunastowoltowych. No i teraz, żeby przejść w tryb RECOND, trzeba przytrzymać przez chwilę ten przycisk. Mamy tryb RECOND i mamy tryb zasilacza. No i to właściwie cała obsługa tej ładowarki, jak sami stwierdzicie, jest to bardzo proste i przyjemne. Wyłączymy sobie ją.
No i dobrze, moi drodzy, w tym teście tej ładowarki mm, wzięło udział tutaj trzy cztery akumulatory i co się tu działo, już Wam pokazuję. Pierwsze co sprawdziłem, to sprawdziłem tryb dla tych małych akumulatorów. Zobaczcie, użyłem takiego malutkiego akumulatora A G M o pojemności siedem przecinek dwa amperogodziny. Postanowiłem go rozładować prądem dwóch amperów. No i po tym rozładowaniu, e, zobaczcie, osiągnąłem tutaj pojemność w okolicy dwa przecinek siedemdziesiąt siedem amperogodziny. Rozładowywał się, no coś koło godziny dwadzieścia trzy minuty, coś, coś koło tego. No i dobrze, podłączyłem tą ładowarkę, włączyłem ten tryb dwanaście wolt M. No i zgodnie z tym, co obiecał nam producent, faktycznie ładowarka ładowała tutaj prądem ograniczonym do dwóch amperów. No i zobaczcie, to ładowanie zasadnicze tak po prawdzie skończyło się już po godzinie. Napięcie, no i tu ciekawostka, napięcie maksymalne, które tutaj osiągnęła ta ładowarka, no to jakieś trzynaście dziewięć, trzynaście osiem wolta. Potem no, był jakiś taki zanik prądu ładowania, no i już widać później dalej szatkownicę. No i tu takim trybem impulsowym ta ładowarka doładowywała najpierw, no powiem szczerze, że nieco przypomina mi to podejście Rassveta, czyli ładowanie do spadku napięcia i potem wznowienie tego ładowania. No tak to wygląda. No i powiem szczerze, żeby to takie poszatkowane nie było, bo tu no, rejestrator od Piotra, ta częstotliwość tych impulsów czasami pokrywała się z częstotliwością zapisu, czyli występowała tutaj częstotliwość około jednego herca. I zobaczcie sobie tu drugi wykres, są to wartości prądu uśrednione. Ten niebieski to jest wartość prądu uśredniona. No i widać tutaj, że ten prąd na początku był stabilizowany na poziomie dwóch amperów, a potem podczas tych impulsów no ten prąd średni nam tutaj spadał. I powiem szczerze, ja przerwałem to ładowanie, bo nie chciało mi się dłużej czekać, bo już mniej więcej wiedziałem, jak ta ładowarka działa. I po około dwóch godzinach, czterdziestu minutach przerwałem to ładowanie. No i co najważniejsze, no, pojawił się tutaj napis full na ładowarce, który no, jest dość mylący, bo ten napis full praktycznie pojawił się, jeżeli spojrzę na ten wykres, to dokładnie po tej godzinie i potem już to impulsowe podejście, no to tak po prawdzie no było podczas tego wyświetlania full, także dość mylące. A zwróćcie uwagę, że ładunek wprowadzony do tej ładowarki jeszcze tutaj w tych kolejnych godzinach jeszcze sobie wzrastał. No, ładunek wprowadzony tutaj to wychodziły jakieś dwa siedemdziesiąt pięć, a więc, no ale tak jak mówię, ja przerwałem ten proces ładowania, a więc A więc trudno tutaj jakby rozpatrywać ładunku wprowadzonego do uzyskanego, także tego nie będziemy robić. Dobra, mały akumulatorek A G M mamy za sobą. No i teraz yy, może tak od środka, bo chciałem to pokazać na końcu, ale tak po prawdzie nie, słuchajcie. Yy, zobaczcie sobie akumulator z płynnym elektrolitem. To jest jakaś taka pięćdziesiątka. Podłączyłem pod rozładowalnicę. Wcześniej zmierzyłem sobie gęstość elektrolitu. Zobaczcie sobie, ta gęstość elektrolitu jest wręcz wzorowa, jeden dwadzieścia osiem. Jak widać po zdjęciach, no to mm, tych pomiarów wszystkich nie dokonywałem w warsztacie, lecz w warunkach prawie że domowych, w temperaturze pokojowej około dwudziestu trzech do dwudziestu czterech stopni. A więc mamy tutaj pełną gęstość. Ten akumulator jest już dość mocno wysłużony, a więc zobaczcie sobie, ja go jeszcze postanowiłem dość mocno obciążyć prądem dziesięć amperów. No i niewiele udało się z niego uzyskać, ponieważ no, ten akumulator rozładowywał się zaledwie pięćdziesiąt minut. Jego pojemność przy tym obciążeniu, wprawdzie obciążenie duże, to zaledwie siedem przecinek siedemdziesiąt amperogodziny. No i akumulator mamy rozładowany. Postanowiłem zmierzyć po raz kolejny gęstość po tym rozładowaniu. I co my tu mamy? No mamy tutaj nieco ponad jeden dwadzieścia pięć, no jak już wspomniałem, no tu akumulator dość wysłużony, a więc z tą gęstością nie schodził. No więc teoretycznie pomyślałem, że ta ładowarka wcale tutaj mm, trudno nie będzie miała. Podłączyłem ładowarkę w tryb standard. No dziesięć amperów, właśnie, gdzie te dziesięć amperów? Pojawiło się wprawdzie na samym, samym początku przez bardzo krótki okres czasu, ale ze względu na to, że, że to napięcie bardzo szybko wzrosło na tym akumulatorze, no to widać, że ładowarka bardzo szybko zredukowała ten prąd ładowania. Mamy tutaj taką pewną kaskadę, widać, że zredukowała do sześć i pół, potem gdzieś do pięć siedemdziesiąt, potem do dwa i pół. No i tak po prawdzie, patrząc na ten wykres, gdzieś godzina dwadzieścia znowu zakończyło się to ładowanie zasadnicze. No i po raz kolejny zobaczcie sobie, maksymalne napięcie, które tutaj zostało osiągnięte w tej fazie standard, to trzynaście przecinek dziewięć wolta. No trochę słabo, nie? Powiem szczerze. No i potem tu już pozwoliłem tej ładowarce pracować przez całą noc. To ładowanie w sumie trwało szesnaście godzin dwadzieścia minut, zobaczcie. No i niewiele się tu już działo. Jak widać, no wprawdzie ten ładunek sobie tu powoli wzrastał, ale te tempo wzrostu było takie, no dość słabe, no. Poza tym to napięcie, to napięcie nie spowodowało żadnego bąbelka w tym akumulatorze.
No więc postanowiłem uruchomić tryb RECOND. Tryb RECOND. No i zastanawiacie się, gdzie ten tryb RECOND. No jest tutaj. Jak się dobrze przyjrzeć, to on jest. Na samym końcu, zwróćcie uwagę. Przy samym końcu mamy taki skok napięcia gdzieś w okolicy piętnaście, piętnaście voltów. Zastanawiacie się, czemu on taki, tylko taki krótki. Ano powiększę Wam ten wykres i zobaczcie sobie teraz. Tu na tym wykresie macie dosłownie trzy minuty z tego rejestru, z tego wykresu. trzy minuty. Ten tryb RECOND trwał dokładnie pięć sekund i natychmiast po osiągnięciu napięcia w okolicy piętnaście przecinek cztery wolta ładowarka komunikowała full. No cóż, takie, no takie ciekawe podejście. Potem próbowałem jeszcze raz, czy może coś się, ale podobnie. Jak tylko napięcie podskoczyło do góry, to na tym się skończył tryb RECOND. No więc powiem Wam szczerze, że tak średnio ten tryb RECOND. No dobrze, no ale postanowiłem zmierzyć gęstość elektrolitu zaraz po ładowaniu. No i mamy, no tak mamy. Trochę niewyraźne to zdjęcie, ale no, powiem szczerze, że chyba nic tu się nie wydarzyło. No, analizując ten ładunek, to tak po prawdzie przez te szesnaście godzin ładowarka wprowadziła dokładnie tyle, ile ja z niego wyciągnąłem. No i tak szczerze mówiąc, ciężko tu oczekiwać wzrostu gęstości, tym bardziej, że to napięcie takie naprawdę bardzo, bardzo zachowawcze jest. No. Dobra, na razie do tego akumulatora z płynnym elektrolitem jeszcze wrócimy, ale postanowiłem w końcu przetestować wydajność prądową tego akumulatora, akumulatora ładowarki, no bo w końcu dziesięcioamperowa. No i zobaczcie, co tam wyciągnąłem. To jest taki, no wprawdzie nieco używany, ale no dość poważny zawodnik, akumulator A G M Europower o pojemności stu amperogodzin. No i będzie się działo, powiem Wam. Ja go rozładowałem, zobaczcie ten proces rozładowania. Ten akumulator rozładowałem również prądem dziesięć amperów i on się rozładowywał, proszę Państwa, przez no, osiem godzin z haczykiem. Jego zmierzona pojemność to osiemdziesiąt amperogodzin z haczykiem. Aczkolwiek powiem szczerze, że on trochę stał, także to on był chyba nieco niedoładowany. Ale do tego za chwilę wrócimy. No i dobrze, włączyłem tryb A G M na ładowarce z oczekiwaniem, co się tu będzie działo. Czy będzie te dziesięć amperów, czy będą jakieś przerwy, nie przerwy. No i zobaczcie sobie. No mamy, no umówmy się, że mamy tam gdzieś na samym początku ten prąd w okolicy dziesięciu amperów, choć dość szybko, dość szybko ten prąd zaczął spadać, napięcie zaczęło rosnąć. Byłem trochę zdziwiony, bo napięcie spoczynkowe tego akumulatora było bardzo niskie, poniżej dwunastu woltów, a ładowarka wystartowała od razu z dziesięcioma amperami.
No i potem taka dziwna przerwa była, taka prawie że półgodzinna przerwa, ale to też Wam za chwilę powiem, co on w tej przerwie robi. Potem wznowienie tego procesu ładowania, no i tu widać już jakby stopniowy spadek prądu, stopniowy wzrost napięcia. Potem mamy znowu kaskadę, czyli ograniczenie prądu gdzieś do pięć siedemdziesiąt. Potem znowu ograniczenie do dwa i pół. No i zobaczcie po raz kolejny na napięcia w trybie A G M tu mamy czternaście przecinek jeden wolta. Dla A G M czternaście przecinek jeden. No i po tym czasie piętnaście, no po szesnastu godzinach znowu tutaj nastąpiło to impulsowe doładowywanie, czyli to, to co tam no, no w taki sposób kończy ta ładowarka, ona tam tymi impulsami jeszcze sobie doładuje. No w przypadku A G M ma to sens, powiem Wam szczerze, bo no A G M bardzo dobrze się ładuje, nawet przy takim napięciu trzynaście sześć czy trzynaście cztery, on nadal ten ładunek przyjmuje. Zresztą widać tutaj po krzywej tego ładunku, że on jeszcze przyjmował ten prąd całkiem, całkiem nieźle. No i wpompowane zostało, słuchajcie, dziewięćdziesiąt go-, dziewięćdziesiąt amperogodzin, także całkiem nieźle, całkiem niezła efektywność w przypadku A G M A. No i tak to wygląda. Co my tam jeszcze mamy? No, zasilacz, tryb zasilacza. No właśnie, tryb zasilacza. Postanowiłem sprawdzić, jak faktycznie wygląda ten, ten tryb zasilacza podczas obciążenia. Podłączyłem elektroniczne obciążenie, podłączyłem ładowarkę w tryb zasilacza i powoli zwiększałem to obciążenie. No jak widać, wytrzymała obciążenie około siedem przecinek siedem ampera. To napięcie spadło nieco ponad trzynaście woltów i po przekroczeniu tej, tego progu ładowarka się po prostu wyłączyła, nie wytrzymała większego obciążenia. Także tu by się to pokrywało. No i został nam co? Został nam tryb z gwiazdką, czyli może w końcu gdzieś się pojawi jakieś wyższe napięcie. Tutaj podłączyłem, co ja tu podłączyłem? Ja nawet nie pamiętam szczerze, co podłączyłem, ale, ale chciałem tylko tak po prawdzie sprawdzić, jak to napięcie będzie wyglądać, czy tu się coś więcej pojawi. No i w trybie z gwiazdką, moi drodzy, czternaście i pół wolta się tu pojawiło. I po osiągnięciu tego progu to, to znowu przeszła w ten tryb takiego ładowania impulsowego. No i widzicie, tutaj naniosłem jeszcze na zielono, to jest właśnie ten prąd uśredniony, bo jak widać ten prąd bezpośrednio zrzucany z rejestratora no nie pokrywa się z rzeczywistością, bo wydawałoby się, że tu na początku prąd w ogóle nie płynął, potem nagle zaczął, potem był stabilny. No tak jak mówię, częstotliwość tych impulsów pokrywa się z częstotliwością rejestracji rejestratora, jest około jednego herca, czyli co jedną sekundę gdzieś tam jakiś taki impuls się pojawiał, dlatego te wartości uśrednione tutaj nam nieco więcej mówią. No i na sam koniec jeszcze postanowiłem podłożyć świnkę. Wiecie, że ja tak często lubię podkładać jakiś uszkodzony akumulator pod tą ładowarkę. Tym razem nie był to akumulator ze zwartą celą, aczkolwiek bez pojemności. No i zobaczcie, No i tu, tu to chyba zadziałało poprawnie. No po chwili ta ładowarka podniosła napięcie, ten akumulator, to napięcie na tym akumulatorze się podniosło, po czym zaczęło spadać bardzo szybko. No i ładowarka wyświetliła bat. Bat, czyli chyba bat, bat, baterii jest, nie jest dobry baterii. No. Eee, I to by było chyba wszystko, co chciałem Wam pokazać. A, na koniec jeszcze gęstość. Zobaczcie sobie gęstość elektrolitu po trzech dniach. Dzisiaj mija trzeci dzień. E, właściwie jutro, ale jak jutro będę składał ten film, to zmierzę tą gęstość i Wam wstawię dokładnie teraz po trzech dniach tą gęstość elektrolitu tego akumulatora. Nie wiem, co tam wyjdzie, Wy już wiecie. No i podsumowanie, podsumowanie, moi drodzy. Co można by było tu powiedzieć na temat tej ładowarki? No na pewno trzeba jej zostawić wydajność prądową, dziesięć amperów mamy, nie wyłącza się tu, nie przegrzewa. Aczkolwiek powiem szczerze, że bardzo, ale to bardzo zachowawczo podchodzi do tego ładowania. Te progi napięciowe ma tutaj jakieś takie niskie. No powiem szczerze, dla akumulatora A G M to ja bym tu chciał jakieś czternaście siedem. Dla płynnego elektrolitu, no dobra, dla żela czternaście cztery. RECOND, no ten program RECOND to jest chyba taka sztukateria, tylko jest, bo jest, ale tak po prawdzie, no chyba żeby go włączać od razu, a nie najpierw w zwykłym trybie, a potem dopiero tryb RECOND. No tak to wygląda, moi drodzy. No całość wygląda całkiem nieźle, bo jeżeli chodzi o budowę, tu o te krokodyle, to tu nie ma się do czego przyczepić. Także całość, całość jest nieźle, natomiast powiem szczerze, że hmm, chyba będzie dobra jedynie do tych akumulatorów A G M. Te podejście impulsowe może być całkiem ciekawe. W przypadku akumulatorów z płynnym elektrolitem to powiem szczerze, słabo to wygląda. Moi drodzy, na sam koniec oczywiście, ponieważ no, ja jej nie potrzebuję. Może ktoś ma akumulatory A G M dużej pojemności, będzie chciał skorzystać. Linka macie w opisie pod filmem. Od złotówy wystawiam tą ładowarkę na Allegro. Możecie licytować. Ja Wam powiem, że ja ją kupiłem za sto czterdzieści złotych i generalnie gdybym dostał te sto czterdzieści złotych za tą ładowarkę, to, to bym się cieszył. Jeszcze i tak muszę zapłacić prowizję dziesięć procent do sprzedaży, ale byłbym zadowolony. Mnie ona nie jest potrzebna, a tak jak mówię, no raczej dla kogoś, kto ma jakieś A G M-y, to, to owszem, do, nawet do doładowania chyba tych z płynnym elektrolitem to, to średnio. Instrukcja jest, pudełko do tego mam, także jak zwykle dzięki Wam wszystkim za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć!